Czyli witajcie w czwartym sezonie z karierki. No i co? Możemy zająć się składem. Już wszyscy powinni tutaj wrócić. No i tak, ty odchodzisz. Co z Dominguezem? Może jako rezerwowy powinien zostać, co? Reszta jest tak. Reszta jest okej chyba. Dobra. Czy scout zaproponował nam jakieś ciekawe wzmocnienia, jeśli chodzi o bramkę? Jest tutaj Greg Colakis. Okej. No, powiedzmy, że ciekawa opcja. Tenis. No, dwadzieścia sześć lat, tak średnio. Tutaj dwa regeny ciekawe. Zobaczmy tego Franka, dajmy Baumana, Bazunu. Ale tu nie ma takich bramkarzy takich wow, że wiek i ocena. Jeśli chodzi o prawą obronę, to tak, jest Dodo, ale to ma dwadzieścia osiem lat. Wanderson. Wygasa mu kontrakt. Posiedział już trochę w tym Monako. No, jest to ciekawa opcja. Sasha Boy także chyba. Czy dalej jest to ciekawy? Marek, to jest taki poziom Forta, więc jak już chcemy wymieniać go, no to chyba na kogoś lepszego, a nie takiego samego, nie? Tutaj mamy zawodników, którym kończy się kontrakt. Że tam Freeze. P P. Hmm. A to jest akurat ciekawa opcja. Hej, ale to już nie to. Salisu. Hmm. Gdyby Adarabioyo mógł być prawym obrońcą, to ciekawy byłby. W rzeczywistości tam grywał, ale w FIFA pewnie by nie mógł.
Christian Mosquera, kończy mu się kontra. Hmm. Wiecie, nie chciałbym tego mu to wywalać, ale jak Mosquera jako opcja taka rezerwowa bardziej. Zawsze na trójkę moglibyśmy zagrać, nie? No i tak. Tutaj mamy jeszcze talent z potencjałem na pierwszy skład. Maxence Ryu wykazuje wielki potencjał, ciekawe. Dimes. Studil. Højlund. Castro. Argentyńczyk w Barcelonie. Polak. Hmm, czy jest tu ktoś ciekawy? Hmm. Lima. Temu kontrakt wygasa. Tak szczerze? To jest taki Kimmich, nie? To jest Regen Kimmicha, chyba jeszcze nie zakończył kariery Kimmich, tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem. Taki Franculino jako rezerwowy na plus na pewno byłby. Hmm. Czech. Hmm. Pereira. Tylko to tam byś nie grał, tak trzeba sobie powiedzieć jasno. Gomis. Co, dodajmy go. Chociaż z B V B L to ostatnio przychodził Dembele. Susoho. Hmm. Już tu mu nic nie pisze, więc to tak średnio już. Washington, no dodajmy sobie go. Hmm. No i tak. Tutaj są jakieś oferty. A i dodałem zawodników, którzy grali w Barcelonie. Tak to się prezentuje wszystko. No i tak zobaczmy. Otrzymano ofertę. Alejandro Balde, Liverpool.
Wydaje mi się, że nie. Jak już tyle chłop został. Musiała być taka oferta, nie? Dobra, tu się zgadzamy. Tu wykupują nas, nam go chyba. Chyba tak. Możemy jeszcze oczywiście zobaczyć na zawodników wolnych. Jakiś, jakiś. Hmm. Może takich bardziej doświadczonych, co? Tylko czekajcie, bo tam czterdzieści cztery, trzydziestoczterolatek był, no to to też za dużo. Jest tu ktoś ciekawy. No nie. siedem cztery ktoś miał. Ba. Też tak średnio. Borges. Chyba wydaje mi się, że nie ma nikogo ciekawego. No nie. Nie ma nikogo. To zobaczmy w drugą stronę. Zawodników młodych. Może nie takich regen, regenów, ale o coś takiego. Dajmy sobie. Ja cię kręcę, co ja kliku. Chyba wątpię, że ktoś będzie. Tam był siedemdziesiąt jeden. Tu znowu był Sam Drew. Tylko czy ja chcę korzystać taki, bo to będzie regen Walkera na dziewięćdziesiąt procent.
No niby spoko. Ale to też jest bez sensu trochę, nie? Według mnie bez sensu. Sprawdźmy sobie jeszcze w taki sposób. E siedem cztery, brawo. Niby okej, ale no zobaczymy. Dodajmy sobie go. Tu ktoś był chyba. Doc, no nie. Dobra, możemy ewentualnie zobaczyć na listę, nie wiem. Do wypożyczeń. A może się ktoś znajdzie ciekawy, co nie? Dans, no wątpię. A może ktoś na liście transferowej, może kogoś klub chce się pozbyć. Nie to, co ja robię. Moreno, Ibrahim Kone, no nie. Kostić to też nie. Sandro. Czy wychowanek Barcelony, ale wydaje mi się, że nie ma nikogo takiego. No dobra. Ja bym mimo wszystko najciekawszy mi się wydawał ten Wanderson, co nie? Jest ten Sasha Boy. Ale Wanderson, no tam posiedział w tym Monako. Jest Brazylijczykiem. Płacimy. Nie, zaczniemy sobie rozmowy z nimi.
I tak zaoferujemy kwotę, żeby nie za dużo, nie? Bo mimo tego, że tam mamy te pięćset milionów, to ja zostawiałem, wolałem nie dawać do żadnej jakby bonusów, jak przedłużałem tam zawodnikom. Więc realnie mamy z te takie z czterdzieści milionów powiedzmy. Reszta idzie na spłatę długów. Hmm, dwadzieścia dziewięć, tak. Co powiecie na dwadzieścia sześć? I oni akceptują to. No, ja uważam, że jest to bardzo fajny zawodnik dla nas.